Wegela, posłuchaj, nie wszystko można mieć. Na przykład ja chciałam zaprzyjaźnić się z, z taką bardzo popularną Lilką i mi się nie udało. Chciałam pobić rekord, ale mi się nie udało. A tobie nie udało się zdobyć Leosia. Ale co w tym takiego śmiesznego, że nie udało mi się zdobyć Leosia? Nie wszystko można mieć, Wegela. Rozumiesz, nie wszystko. Nieprawda, można mieć. Chodź, odprowadzę cię do domu. Zostaniesz dzisiaj u mnie? Tak, bo już nawet nie mogę patrzeć na Leosia. Co tu zrobił mojej bestii? Dobra, to tutaj, chodźmy. Wegela, chodźmy. Dobra, Nela. O dziewczynki, a co się stało, Wegela? Czemu płaczesz? Co się stało? Kogo mam pobić? Nikogo nie ma pan bić, panie Wegeto. Po prostu Leoś mnie odrzucił. Nakrzyczał na mnie, że mam się w końcu z tym pogodzić, że on woli Nataszę. Już ja dorwę tego! Puu! Wegeta, nie przy dzieciach! Nie przeklinaj przy dzieciach. Tato, to nic nie da. On woli Nataszę, nie mnie. Oj, da, da, da. Panie Wegeto, proszę. To mój brat. A przede, a przede wszystkim brat Hani i siostrzeniec Poli. Znaczy ten. I wujek Poli. I Pola nie chce, żeby cokolwiek mu się stało. No dobra, nie będę go bił. Ale jeszcze raz to... Wegeta! Jeszcze raz on to zrobi, to dorwę tego... Puu! Wegeta! Przestań. Hania z Tranksem mówili mi, że chcą odpocząć. Będziesz opiekował się Polą przez dwa tygodnie. Dwa bite tygodnie. A jak jeszcze raz powiesz to słowo, to nawet trzy.
Dobra, jedźmy. Na które piętro? Drugie. Dobra, jesteśmy. Jeszcze ma łóżeczko Vegeta Junior tutaj. A gdzie twój naszyjnik? Wyrzuciłam go. Dlaczego? Bo jest od Leosia. Ale to, że jest od Leosia, to wiem, no ale czemu go wyrzuciłaś? Bo kiedy dawał mi ten naszyjnik, obiecywał mi coś. Powiedział mi tak. Ja się go zapytałam, czy będziemy zawsze razem. A on mi powiedział, tak, zawsze będziemy parą. Ty będziesz zawsze miała nas... ten naszyjnik, to będzie... Powiedział, że ten naszyjnik to będzie symbol tego, że zawsze będziemy razem. Że będziemy zawsze parą. On mi kiedyś powiedział, że będzie chciał być moim chłopakiem. Jak już trochę podrośniemy. Co? I skłamał. Vegeta, może nie było wam to pisane. Może nie było wam to pisane, Vegeta. Może dzisiaj spać u mnie? Dobra, tylko zapytam się mamy. Okej, Vegeta, twoja mama zadzwoniła już do mojej i mogę dzisiaj u ciebie spać. Dobra, to masz tutaj piżamę. No zaraz się i tak zrobi już noc. To w końcu przestanie padać. Ja chcę, żeby Vegeta była szczęśliwa, a nie. Vegeta, idź już spać. Dobra. Jestem już. A co tu Nela robi? Vegeta. Przyznaj się. Nocuje dzisiaj z nami. Oj, to Nela ci współczuje. To współczuj mi. Nela, ty mi... Nie wiem, ale ty mi chyba będziesz współczuć, co ja przeżywam tu każdej nocy. Vegeta Junior tak chrapie. No co mały jestem, to się nie dziw. Ty też czasami chrapiesz. Czasami, ja to ciągle.
A czemu jesteś taka zapłakana, Vegela? Mój brat ją rzucił. Niech ja go dorwę tego... Tego łosia Leosia. <laughs> Łoś, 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 Leoś, łoś ma rogi, rogi jak łopaty. Łoś jest trochę taki ciapowaty. Łoś jest wielki, to prawdziwy chwat. Żuje korę z drzewa, mleczy ciap, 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 ciap. Dobra, może już idźmy spać. A gdzie Bula? No wiesz, jest na kilka nocy u Tranksa. To dobranoc. Dobranoc, Nela. Ja tylko się przebiorę. Nie wierzę, jak mój własny brat mógł jej to zrobić. Przecież tak bardzo chcieli. Nie wierzę, że on to zrobił. <laughs> W śnie Wegeli. <laughs> Vegela, już zawsze będziemy razem. Vegela, opuść mój dom. Już. Nie. Leoś, musimy być zawsze razem. Czemu uderzyłaś Nataszę? Czemu mi tak ścisnęłaś dłoń? Czemu to robisz? Cię nienawidzę. Czemu uderzyłaś Nataszę? Vegela, co się stało? Nie, miałam tylko zły sen. Chodźmy po jakąś przekąskę może do kuchni. Nic tu za bardzo nie ma. Miałam sen o tym, co się stało. Vegela, po prostu o tym nie myśl. Leoś już dla mnie nie istnieje. A ja tak mu ufałam. Wiem, ja też mu ufałam.
To twój brat, ufasz mu. Już wcale mu nie ufam. Przecież on już nie zasługuje na zaufanie. No właśnie, on nie zasługuje. Czemu to Natasza mu ufa? Ona ma coś z deklem, czy co? Wykładanie mów tak na naszą, na moją przyjaciółkę. Ale ty jesteś na pierwszym miejscu, Natasza na drugim. No i dzięki, Nela. Ale to i tak nic nie pomoże. Bo wierzę, że on mnie nienawidzi. Dobrze. Idę do domu Nataszy. Natasza! Natasza! Co? Co chcesz? Jest noc. Nie, zgłodniałem, a ty? No ja też trochę. Dobra, to chodźmy ty, podejść do lodówki. Dobra, weźmy sobie coś. Ja biorę szejka. Albo nie, Coca-Colę weźmy. Ja biorę Pepsi. Pepsi najlepsze. Ja lubię Coca-Colę. Mamy też jakieś przysmaki. O, sąs, ale to z urodzin Nelly. A Nelly? A z Nelą to ja się pokłóciłem. O, mamy tu takie żelki. Ja już teraz jest, jest szósta rano, nie? No, to już powinno wschodzić słońce. No już zeszło. To zaraz powinni przyjść moi rodzice. O, Leosia, wy już nie śpicie? Nie. Byliśmy głodni, więc zjedliśmy sobie trochę żelek. I pijemy teraz sobie napoje z lodówki. Ale co się stało? No tak po prostu się usmażyłem. Gdzie, na patelni? Nope. Wow, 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 wow. Jej. Nareszcie spokój. Cisza bez Nelly. Nie, nie bez, bez Nelly. Chcemy, żeby Nela wróciła, a ja nie chcę. Pokłóciłem się z nią. Oj, Leoś, ty już naprawdę musisz do, do tego wracać.
Dobra. Muszę. Le- nie, nie musisz. Ela, ciągle pada deszcz. No wiem, no. Rozchmurz się. Chodź. Pójdziemy do łazienki. Przym- przymyjemy sobie twarz. Gela, po co my tu przyszłyśmy? Zobacz. No widzę sukienki i co w związku z tym? Co w związku z tym? Z tym. Zobacz. A, już czaję. Jednak nie czaję. Moje ubrania dodatkowe. Na okazję, świetne. Omygy, no to musimy się szykować. A jaką okazję? Hmm. Na tą okazję spotkania się z Nataszą. Okej, i zaraz? No chodź. Okej, Natasza, tutaj już się może zbieraj. E, no dobra. No hejka. Vegela. Mówiłem ci, żebyś tu już więcej nie przychodziła. A w ogóle jakby tu wyszło się? Leciałyśmy przez okno. Jak? Leoś, ty chyba niczego o mnie nie wiesz. Umiem latać. Od kiedy? Odkąd mam sześć lat? Odkąd miałam sześć lat? Umiem? Leoś, wyjdź z mojego pokoju. Dobra, i tak odprowadzam Nataszę. Natasza, mogę ci coś powiedzieć. Tylko spróbuj ją uderzyć. Przepraszam cię za to. He? Co proszę? Przepraszam. Wybaczysz mi? Co? Ty mnie przepraszasz? Nie rozumiem. Powiedziałam przepraszam. Hmm. Oj, Natasza, Natasza, po prostu daję jej rękę. Proszę. Dobra, to już idę. Pa. Więc po co tu przyszłaś? No mówiłam ci, żebyś przeprosić, żeby przeprosić Nataszę. A tak z własnej woli przeprosiłaś, czy Nela ci kazała? Yy, z własnej woli, no. Na co? Free. Free.
Leosia, mam pytanie, czy ten pocałunek w nasze urodziny coś znaczył? Pocałunek? Ej, nieważne jaki pocałunek, nieważne, nieważne Wegela, lepiej nie, nie, lepiej nie musisz wiedzieć. Okej. Ale i tak, ja już spotkałam innego Leoś, więc jak się rozstanie z Nataszą, to nie liczy, co z nami będzie. Co? Innego? Tak, on już tu idzie. Uuu, no rzeczywiście przystojniak Wegela. Tylko nie myśl sobie, że mi go zaklepiesz. Nie chcę. No siemanko, Wegela. No cześć. Narka, Leoś. Tak w sumie to nie są zbyt cool te ciuszki. Mogę te spodnie? Bardziej pasują do mnie. A ty sobie te zatrzymaj. Pasują do ciebie. Pa, Wegela. Co powiedziałeś jej, poszukaj sobie innego? No to znalazła. Mam ci zagrać smutną pieśń? To oddaj. Sam to zagram. Ty jednak ją kochasz? A kogo ty kochasz, powiedz mi. To w końcu... Mm, ta, Natasza czy Wegela? Nie umiem wybrać. No, dos- no i super, świetnie. Mój braciszek, który w ogóle Wegelę wyrzucił, nakrzyczał na nią. To teraz gra sobie smutną pieśń, nie umie wybrać dziewczyny, którą kocha. No po prostu cudowne, braciszku. Nela, nie krytykuj mnie lepiej. Ojeju. Nasz pan elegancik tkancik boi się przyznać, że nie umie wybrać. Ojej. Już się boję, co mi zrobisz. Chodź ty tu. <laughs> Już się boję, już się boję. <laughs> Już się boję, co mi zrobisz. O, wracaj tu! Nigdy! <laughs> Nigdy! Wracaj mi tu! Au! No i pięknie, mam cię. Teraz załóż szalik. Po co? Leoś, co ty zrobiłaś? Nieważne, co ja już zrobił, widzowie, on coś tutaj schrzanił w pokoju. Taki bajzel zrobił. No co? Też to, to... Dobra, nieważne. Wezmę swój plecak. A jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał. No i piszcie, czy chcecie pio... Źle napisałam. Piosenkę z Roblox. Jak coś, to Nela tak gada. Pod tytułem To, co chcę. Jeżeli byście chcieli taką piosenkę, no to piszcie. Pa, pa!